Prawda. Ale też mnie to... <laughs> Cayo Perico Random.
Cayo Perico Random.
Swoją drogą są napady, moi drodzy, gdybyście przypadkiem to oglądali i jest to teraz. I diamenty są na napadach i powiedziałem to tak bardzo niepolsko i tak bardzo brzydkie, że... Ugh. Przepraszam. Też wam, wam tam też coś gwizdało?
Tak.
Tak.
No.
<laughs> Ten se leci.
Ten se leci.
Poleciał.
O, o, odkleiło go.
Nie no. Nie za nudno tam, Paksik?
Nie.
Okej, no dobra.
Tu masz busty.
Na dole są boosty, kurwa.
Nie ma boostów.
Są.
Kurde. <laughs> Jakbyście go teraz... Waliliście go?
Nie.
Nie.
Nie, nie, okej. Bo jeszcze bałem, że będę jechał na niego takiego... Żonego tutaj.
No i gdzieś.
No idzie.
Gdzieś, gdzieś.
No i gdzie?
Nie.
<laughs> Czemu ja nie mogłem skręcić na niego?
Nie wiem. Użyłem cheatów.
Jakieś głupie prawo, lewo te są.
Przestań, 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 przestań.
Pod...
Kurde, my to.
<laughs>
Dobrze. Zasłużył sobie.
Jezu. Jak zasłużył sobie?
No nie dało się tu, nie dało się tu skręcić.
Ale, ale to nie moja wina, że jesteś kierowcą, no.
Ale to ja trzymałem przycisk od skręcania.
No to nie moja wina. Nie moja wina. Nie, że zasłużyłem, należało mi się, tylko...
Wszystko twoja wina!
Hmm. <laughs> Jeszcze dostał przecierkę od wszystkich tutaj. No i dobra. Najsik.
Dostałam go karta.
O Jezus, najbardziej O P samochód.
Oj, to nie wjeżdżać wolę.
O, trzeba ją zostawić, prawda? Wyjątkowo, jak zawsze. Można było ją bić tak teraz.
<laughs>
Nie wolno. Ola, wjedź w niego.
Dobra.
Co to miało znaczyć w ogóle?
Ja, stary, tu mnie byłeś duchem. U mnie byłeś duchem.
No ja, ja byłem duchem, dlatego przeleciałem przez ciebie po prostu.
A, nie, nie.
Jak jest się duchem na zmianie punktu, przez chwilę on nie łapie.
A i zmieniło mnie z go-karta na go-karta.
Co, Pax? Jeszcze raz?
No mówię, że jak jest zmiana punktu, ktoś przejeżdża i w tym momencie zmienia auto, to on nie łapie, że są duchy wtedy.
No.
To jest, to jest G T A.
A. A. Niesamowite jest to, że ja w sumie kompletnie nic.
Stało mnie.
Kurwa, myślałem, że cię przepcham. Przez chwilę wierzyłem, naprawdę.
A! Myślałem też, że cokolwiek zrobię jemu. Onu jemu. O ty. Czemu ty dostałeś naprawdę vigilante?
Tak.
To miałem Voltika, a potem Vigilante. Teraz
Wspaniała.
Mhm.
dostałem G T S-a, a teraz jadę rampą w drugą stronę.
O Jezus Maria, uciekajcie, uciekajcie przed Paxem. Uciekajcie przed Paxem. Uciekajcie przed Paxem.
Czemu przed Paxem?
No bo przecież ty.
Co ja? Ja tę furgonetką.
O właśnie, o to chciałem. No ale masz tą przecież z tym zlemieszem z przodu, ty.
Co ja mam?
To nie ja, debilu!
To Ola.
A, a.
E?
To przed Olą.
E? O! O! Nie!
<laughs> Wypadła, wypadła, no nie
Ale
No bo mnie Misiek
mogę.
jaka, ale jaka wiązanka była.
podbił rampą. Rampą mnie podbił, no i myślałam, że wyląduję, jednak nie wylądowałam.
Proszę cię, G T S tutaj jedzie, G T S-ik. Rozpędzony prosto w stronę twojego ryja. Może jakiś puścik, co?
Ja pierdolę, no.
<laughs> Ja przejechałem, bo się odbiłem od ściany.
No kurwa, no przecież to jest takie dziecko jednego szczęścia, że już to zaczyna wkurwiać.
A tam...
Na maksa mnie to zaczyna wkurwiać, że można mieć kurwa takiego jebanego farta w życiu. Noż kurwa jebana mać. Przecież to jest niepoważne.
O!
I nawet nie kurwa G T A.
Czekać!
W realu też ma jebanego farta. Zawsze. Jak to jest kurwa możliwe, że się
No.
Ale.
Prawda.
człowiek urodzi w takim czepku?
Wiązanka.
Prawda. Ale też mnie to... <laughs> Lisek, czy ty to zrobiłeś specjalnie?
No widziałem, co jedzie za mną, przecież to bez sensu, a żeby śmiesznie było.
Wszyscy wypadliście, no nie, no ej, nie daliście się pobawić.
Elo.
Ja ci dałam.
Najlepsze jest to, że Lisek dosłownie zrobił tak, że jedzie i tak, dobra, brum. <laughs> Z takowozem. No słuchajcie, no bardzo chciałbym, żeby Lisek... Powinno być w ustawieniach wyłączenie Liskowi szczęścia, tak żeby miał na przykład normalu albo miałby pecha.
Mogłoby być, no.
Czy ona dostała znowu to samo?
Nie można tak.
Tak jest, znowu to samo dostała, tylko tym razem nie zmarnuj tego Ola.
Nie można tak mi robić.
Ola, po prostu wjedź i kogoś skuń.
Zmarnowała.
No, no tak, ja go zapałem.
Poczekaj, jeszcze jedziesz w drugą stronę, zdążysz.
Nie.
O, o, o. No i złap go, Ola. Ola.
Ale te same samochody są non stop.
No co ty nie powiesz? Łapiesz go?
No co ty nie powiesz?
Nie.
Ja pierdolę. Ja próbowałem przynajmniej... Ola, ja przynajmniej trafiłem. O. Okej. Jedźmy.
No nie, <laughs> kurwa.
Ja się chętnie odwdzięczę.
O! Myślałem, że cię ominę. Ja <laughs> wypadł.
Ważne, że ci oddałem. Się cieszę.
Wypadł.
No. <laughs> Prawie wpadłeś.
Myślałem przez chwilę, że przejechałeś, a to tylko <laughs> twoja część.
Prawie wpadłeś. Prawie wpadłeś.
A, wypadłem teraz, kurwa.
Tylko ja się pojawiłam na tym.
Ole, omijałem ją.
No, tam se robi. No wal ją.
No miałem duszka.
Ja.
Ja przez ciebie chciałem przejechać, a nie tam ją. <laughs>
Beznadziejne. Beznadziejnie to wymyśliłeś. Ale coś czuję, że dostaniecie teraz coś dużego i ja sobie tym takowozem nie dojeżdżam.
No.
I to byłoby idealne teraz podsumowanie, jakby Lisek dostał Fantoma.
Jezus Maria.
Naprawdę, ej, to jest, ej, to jest niesamowite. No przysięgam, ej, to was, to jest niesamowite.
O! O! O!
O, wywaliłem go.
A i Lisek przeżył, nie? Bo się schował za mną. Po prostu.
No przecież dobrze zrobiłem.
Ej, ale widzicie widzowie, widzicie, z czym mamy do czynienia, nie? To nie jest tak, że wiecie, że my, że my nie chcemy.
Że my nie chcemy.
Wywaliłem go przed całym punktem, chociaż tyle. Jak przeżyję, to to przysięgam, robię Alt F cztery.
Przeżyłem.
Co? Jak to?
No bo tu jest taka z tyłu rampa śmieszna taka, że można na niej wylądować, nie?
Nie no, odechciewa mi się naprawdę grać, no puściłem W. No jak? No ej, kumacie to. Na...
Co ci poradzę, że taką twórca zrobił? Zabezpieczył. Yy...
Nie mówimy o tobie, o twoim dzikim szczęściu, które jest totalnie nienaturalne. Nawet jak przegrywasz, to wygrywasz.
Prawda. Ja pragnę zaznaczyć, jaką pracę ma Lisek i jak ją zdobył.
No, to też, tak, tak, też pamiętam, no.
No jak ją zdobyłem? Normalnie.
Nie no, jakby, <laughs> z całym szacunkiem, ale
Z nas wszystkich jesteś w szczeblach korporacyjnych najwyżej, chcę ci powiedzieć.
to prawda, to prawda. I to był, i to był farcik.
To trzeba się wiedzieć, jak się ustawić przecież, nie?
I to był farcik.
I to był farcik.
Chuj. Jakby dobrze ci życzę oczywiście w życiu, na face to face'ach nie, ale w życiu jak najlepiej, ale nie zmienia faktu, że tak jest, taka jest prawda.
No właśnie, nie, nie życzysz mi do...
Jakby teraz... Tak, przepraszam.
<laughs> W prawo.
Mogę, no.
No cóż mogę, cóż mogę rzecz.
Przeżył.
Co to tak?
Pax.
<laughs>
Jezus Maryna, centralnie na mnie spadła, no przecież ty jesteś debilem. To jest moje szczęście na przykład, nie? To jest moje szczęście, polega na tym, że po prostu prawie mnie jeszcze złapał, no przecież kurwa.
Oj. Hmm?
Tak boczkiem.
No.
Łapynda, Shepard.
Ta, już łapię, Ola. Czekaj, żebym się nie zesrał z tego tej prędkości, no. Dobra. A, i on sobie przejechał.
Uh!
I ty go nie zapałeś?
No bo odbiłem się od ciebie, nie?
Tylko karcik. Pi, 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 pi.
Ech.
Nie rozumiem, o co wam chodzi.
Nie zaczynaj. Nie zaczynaj nawet.
<laughs> Ktoś się <laughs> Fax się zmienił w łódź podwodną. Ja patrzę, ktoś tu podskakuje samochodem.
Pomoże ktoś?
O, przeżyłam.
Ola, ty latasz tym, Ola, ty latasz tym, Ola, ty latasz tym, Ola, ty latasz tym.
Nie, tak.
Tak, X-em.
Ola akurat nie lubi latać.
X-em.
O, ja latam!
No mówiłem, mogłeś...
Ja gadam!
Mo tak, wiemy, że gadasz.
Latam, gadam!
Lat gadasz.
Pełny serwis!
Mówiłem, Ola, mogłeś się tak uratować dzięki temu. Wygrywam to, śmieciu.
Ty. No, tu jest szybszy byłeś.
Zesrany byłem.
A to twoje słowo.
A, a ty z...
Ja bym tak nie powiedział.
chyba wolę być zesrany. Boże święty, no.
Leci się samolotem.
Nie interesuje mnie to na razie.
Który ty masz już punkt?
On już do mety leci przecież.
O, bo jeszcze Ola mnie wyprzedziła.
No. Jakimś cudem.
Niu.
Niesamowite. Niesamowite. Ale dobra, przynajmniej będzie dziesięć minut, nie będę musiał dokopywać jednak jednego nagrania do tego. Chociaż tyle, fajnie.
Fajnie.
Słuchaj, cieszę się, że chociaż podjechałeś do tyłu ze mną. O, wypadłem też jeszcze prawie. No, przecież czy to się może, błagam.
Dawaj na wsteku, normalnie tak.
No tak robię, no a co, ale nie wiem, czy się teraz wykręciwywał.
O, patrz, co dostałeś, na wsteku idealnie byłeś.
Ej, czuję się teraz jak taki, jak taki dzieciak, który dorosły mówi: o, patrz jak dostałeś, patrz jak ci teraz super idzie, patrz jak ci teraz super idzie. Ja, ale super.
Zobacz, o, zobacz co masz.
Ech, ale super, widzisz?
To skacze.
Ale to nie, to jest fajne, serio. Serio, to jest fajne, no.
Jump!
No, fajne.
Jupi! O! A co kicasz?
Tak, coś tam ci chciał, Marii, kolego.
Możesz kisnąć nad... O, ląd, zobacz.
<laughs> A fuck, z debilem.
<laughs> Jakby cię trafił. <laughs>
Byłem w duchu debilu.
Od razu czekać tutaj, czy od razu jest meta?
Nie, możesz lecieć, bo tam trochę się leci kawałek.
Lecisz samolotem przecież.
O nie.
No, ale ty proste.
<laughs> Jeszcze jest możliwość, kurde, aha, bo jeszcze muszę tam z powrotem.
osiem pięć, osiem pięć, bo prosto lecisz.
Aha, no tak. No tak.
To ja... Nie wiem co. Bo ja to... A ja w to strzelę może.
E, no, jak ci powiem.
Ty, dostałem Banshee G T S-a.
Kiedy? O, G B S.
Dawaj szybko, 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 szybko. Jeszcze może uda się go złapać, no.
Jak ja cię na poprzednim face
Shepard, który masz punkt?
No, jesteśmy przed
to face.
E, ter...
tym, przed...
Czekaj, zaraz ci powiem. Aj.
Oj! A myślałem...
Możesz chyba...
Dobra, nie ma.
Już macie ten?
Czekaj, jeszcze nie.
Jedziemy dopiero ten. Dopiero jedziemy w drugą stronę na samolot.
Chyba teraz możesz spalić łódkę.
Wjeżdżaj, Ola.
Albo wjeżdżać.
Wjeżdżać?
Wjeżdżaj, wlatuj, jak tam wolisz.
No. Lato już zdąży.
Ej, Boże święty. A, to jest...
Ale dostał takiego jeta wielkiego.
No.
Nie no, zdążysz.
Nienawidzę po prostu czasami swojego życia, przysięgam.
<laughs> Air Force. <laughs> Cieszę się, że dostałeś tego największego takiego.
Cieszę się, że
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.